Siemaneczko, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, moi drodzy. Dzisiaj nagrody za Division Rivals, Liga pierwsza, ranga druga, także nie wiem jeszcze dokładnie, co wezmę, ale będą jakieś paczki, także mam nadzieję, że jakaś fajna pomarańczowa karta wleci. Zobaczymy. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, filmy są codziennie, to jest dailvin.
Bawcie się dobrze!
I moi drodzy, oczywiście klasycznie, zanim przejdziemy do dalszej części odcinka, to pora na kolejną część pewniaczków Alvina. Więc moi drodzy, w ostatnich pewniaczkach dałem wam kupon, nie pamiętam, ile tam było dokładnie zdarzeń, ale wszedł. Pierwszy nasz zielony kupon. Dosyć szczęśliwy był to kupon, ponieważ City w ostatnim momencie strzeliło bramkę, dzięki czemu było 2,5 bramki, także szczęśliwie, ale jednak zielony kupon, więc bardzo mnie to cieszy. Przy okazji również wczoraj na live stawialiśmy sobie kupon, stawialiśmy 5 zdarzeń, nie weszło jedno, nie weszło Chelsea z Tottenhamem niestety, więc szkoda, było bardzo blisko, no ale niestety. Dzisiaj, moi drodzy, dzisiaj, słuchajcie, wraca Liga Włoska, co mnie bardzo cieszy, bo Liga Włoska to jest coś, co bardzo lubię, oprócz Atalanty i Napoli, bo Napoli też mi zepsuło parę razy kupon, ale oprócz Ligi Włoskiej jest też coś takiego jak specjalne zakłady na FUT Champions, które będziemy grali. Między innymi, proszę Państwa, zakłady, którym zawodnikiem strzeli więcej bramek, ile zdobędę bramek podczas całego FUT Champions oraz czy najlepsza karta, którą trafiłem, będzie miała powyżej 86,5 czy poniżej, także jest to w zakładce zakłady sportowe FIFA. Polecam sprawdzić, może być śmiesznie podczas tego FUT Champions. I oprócz tego, to co Wam mówiłem, jest też specjalna zakładka w meczu Juventusu. Oczywiście chodzi o tak zwane pewniaczki Alvina. I proszę Państwa, są takie właśnie zakłady, jakie widzicie na ekranie. Szczerze mówiąc, tak ciężko powiedzieć generalnie, co bym obstawił z tego wszystkiego, bo najlepiej to obstawić przed tym, jak będą oficjalne składy, żeby wiedzieć, kto na pewno będzie grał. Wydaje mi się, że Morata powinien grać razem z Dybalą, ale nie jestem tego w 100% pewien, więc radzę Wam poczekać z tymi zakładami do godziny 20, tak mniej więcej, nie? Mamy, jak widzicie, 5 spotkań. Możemy wszystkie 5 spotkań w sumie obstawić. Spezia kontra Hellas Verona. To jest generalnie... W tym meczu wydaje mi się, że możemy pójść w X2, czyli że wygra Hellas lub będzie remis. Nie lubię zbytnio obstawiać Hellasu, aczkolwiek mają tego Simeone w formie. Zaryzykujmy. Następny mecz to jest Lazio kontra Empoli. Myślę, że możemy dać tutaj czyste Lazio. Mam nadzieję, grają u siebie, no teoretycznie powinni chyba sobie dać radę, więc polecimy tutaj w czyste Lazio. Nie, Sassuolo kontra Genoa. Myślę, że tutaj również możemy pójść Sassuolo. Generalnie trenerem Genoa jest Szewczenko, który też jest łączony z polską reprezentacją, ale Genoa gra naprawdę słabo przez ostatnie kilka spotkań, więc myślę, że Sassuolo powinno sobie dać radę. Milan kontra Roma. To jest mecz, którym to może być trochę pułapka, ale ja zaryzykuję i chyba pójdziemy tutaj, że w obie drużyny strzelą gola. I słuchajcie, na sam koniec wisienka na torcie, proszę Państwa, Juventus kontra Napoli. Niekoniecznie musicie się mnie słuchać, ale ja raczej pójdę w czysty Juventus. Napoli ma bardzo mało zawodników właśnie przez te wszystkie absencje, więc ja zaryzykuję, powiem tak, ja zaryzykuję. Generalnie mam coś takiego jak bonus X25, ponieważ ostatnio grałem sobie za 25 zł i niestety nie wyszło mi jedno zdarzenie, przez co miałem zwrot. Także ja stawiam za 25 zł, tak czy inaczej, do wygrania jest 218 z groszami, także proszę Państwa, taki kuponik jest Stawiany. Ostatnio było zielono, mam nadzieję, że dzisiaj podtrzymamy tę pasę. Wszelkie linki macie dzisiaj jak zwykle w komentarzu przypiętym. Lecimy do dalszej części odcinka. I chyba wezmę dziś również tę trzecią opcję, no bo jednak monet nie potrzebuję. Znaczy teoretycznie mógłbym potrzebować na Neymara, ale już niech będzie ten Martins. Wezmę tę trzecią opcję po prostu i tyle. Więcej paczek dla was. Lepszy content. Większe szanse na trafienie pomarańczowej karty. Też jest, ja po prostu tak na to patrzę. Większe szanse na trafienie pomarańczowej karty. Jeszcze pewnie sobie porobimy jakieś paczki 2 razy 8-1, także póki jeszcze są, to warto je robić. A my trafmy sobie na sam początek coś fajnego. Coś fajnego wymiennego trafmy. Paczka za 50 tysięcy monet. Dawid De Gea 8-4. No niestety Dawid De Gea 8-4 nie kosztuje zawrotnej ilości pieniędzy. No, jest to całkiem gówniana paczka, trzeba przyznać. Ale jeszcze jest paczuszka za 100 tysięcy monet. Zobaczmy. Minimum rating 8-4+. Może chociaż walkoucik. O, jest headliners! Headliners z Kolumbii. Ten z Porto. To jest bardzo dobra karta. To jest Diaz. Naprawdę świetny, świetnie wygląda. Trzeba po prostu przyznać, że wygląda on świetnie. Elegancko. Mamy kartę headliners, która nie jest Candrevą. To mnie najbardziej cieszy. To nie jest już Candreva. Ale ten Diaz, powiem wam, wygląda naprawdę solidnie. Szkoda, że nie ma 5 sztuczek, ale statystyki to ma przepotężne. Jeszcze Inform Bowen, witam serdecznie, również jest Gundogan. Dobra, zobaczmy, jak to wygląda z tym Diazem. Ma 4 na 4. Troszkę słaby balans, trzeba przyznać, ale powiem wam, że oprócz tego naprawdę solidna karta. Nie wiem, jak sobie radzi Porto. 4 winy z rzędu powinni sobie dać radę ogarnąć. Przyzwoita karta. Jest też Bowen, Gundogan, Ziyech, więc elegancko. Dobra, więc co, zagrajmy sobie może w Division Rivals. Jak widzicie, mamy aktualnie streak. Podwójne zwycięstwo aktualnie mamy, więc jesteśmy no, nawet blisko tej elitarnej ligi. Fajnie byłoby ją wbić na przyszłe nagrody. Mamy dwóch potężnych headlinersów na ławce. Felipe Anderson i Diaz, naprawdę są no, definicja idealnych zmienników, więc mam nadzieję, że dadzą sobie radę po prostu. Ginola, o nie, masz piątkę z tyłu. Mam nadzieję, że nie będzie piątką z tyłu, nie lubię tak. Ale był tam jeszcze Di Maria, nie headliners, Jezu, Adidas, on dokładnie. Dobra, Willy Zaha. Na zielono uderzenie <laughs> Wilfred Zaha, już to w bramce widziałem. Kurczę, ładna, ładna próba. Hakimi, to jest solidny prawy obrońca, nie? O! Okej, tak miało być. Pele?
Aha.
I to jest bramka, nie no, w sensie, aż go przeproszę, bo to, co zrobił Zaha tutaj, to jest troszeczkę nienaturalne, nie? To, co zrobił Zaha, było troszeczkę nienaturalne, no ale no ładna bramka Pele, trzeba to przyznać, że ładnie zawinął. I mamy 1-0, ale to odbiór Zahy, no ciekawy, bardzo ciekawy. Środkowanie Kylian Mbappé i broni Wojtek Szczęsny. Wow. Wow. Co jest z tymi fineskami dzisiaj, naprawdę. Jeszcze jest Gelson, aż tam porobił. Roberto Carlosa, Gelson, podanie. Pele. Nie ma bramki. Pele, naprawdę. Ja wiem, że lewa noga, ale takie coś z zamkniętymi oczami kończysz, no.
Ołar, lewa noga, to musi być bramka. Pięknie poczekał Pele. Ołar na 2-0. I jestem pewniejszy, bo naprawdę gość powoli zaczynał mocno nas tutaj cisnąć, ale piękna akcja w naszym wykonaniu i mamy 2-0. Elegancko. O nie, i będzie spalony. Ja już chciałem powiedzieć, że będzie 2-1 i się cieszyłem się i... Ach, nie umiem mówić, przepraszam. 2-0 do pierwszej połowy. Dobry występ w naszym wykonaniu. Mieliśmy, no, więcej strzałów, więc raczej zasłużone z naszej strony prowadzenie. Żebym od razu nie zapomniał, wprowadzimy sobie Diaza zamiast pana Martinsa. Proszę bardzo. Okej, widzę, że tam wybiega Diaz. Dokładnie, zobaczmy. Może pierwszy strzał i bramka. Diaz, uderzenie, no. W pełnym biegu musiał to zrobić, także przynajmniej celny strzał. No nie. W sensie podobała mi się ta akcja, ale zrobiłem ruletkę tym Diazem i znowu mi nie zaliczyli tej ruletki, ja nie wiem, no tyle czasami robię trików, nie? I jej po prostu mi nie zalicza, nie wiem, czy robię ich za dużo. O nie, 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 Kylian Mbappe broni, nie broni szczęścia, ale to jest druga bramka ze spalonego <laughs> Kyliana Mbappe. Nawet <laughs> nie chodziło mi o ten trik, chciałem zrobić tutaj Bolasi flika, a zrobiłem Magidi Spina, ale no wyszło lepiej niż myślałem, więc 3-0. Myślę, że ten win raczej już mamy zapewnione 8 minut do końca. Mbappé, czy będzie bramka chociaż honorowa, nic z tych rzeczy. Cuadrado, ale źle podał, Cuadrado. Podanie do Ginoli, Cordoba blokuje i Wojtek Szczęsny łapie. Dobra, okej, pierwsza paczka z dwóch przed nami, 8-1 razy 2. Zobaczmy, czy może dzisiaj jakiś walkout, bo wczoraj na streamie również otwieraliśmy te paczki. Jeśli dobrze pamiętam, nie było ani jednego walkoutu, a otworzyliśmy ich, myślę, że z 5 co najmniej. Więc no te paczki niestety nie oddają, tak jak chociażby piki, no w pikach troszeczkę lepiej leciało. Ale nie można mieć wszystkiego, tak? Nie można mieć wszystkiego, no ale zobacz, chociaż jeden walkout, nie? Żebyśmy mieli taki solidny folder w naszym klubie. Zobaczmy, brak ekranu. Tego nie chcemy widzieć, prawda? Tego nie chcemy widzieć. 81 Politano. I ostatnia paczka z tych dwóch, które sobie teraz otworzymy. Może jednak chociaż ekrany, nie? Jak już nie walkout, to chociaż te ekrany, no. Zobaczmy. Był już dzisiaj fajny headliners, ale... Wow, aż walkout dostanę. Dziękuję. Z Hiszpanii, tylko że to nie był... Llorente, ej, Llorente jeszcze nie mam, to akurat spoko. Llorente, witam serdecznie, karta, która warta była kiedyś o wiele więcej, powinna być warta o wiele więcej, no ale nic nie poradzę, takie mamy czasy. Także Llorente i obok niego Rebić. Także elegancko, wreszcie mam walkout, drugi walkout spośród chyba 30 paczek, które otworzyłem. Okej, ostatni meczyk na dzisiaj i mamy tutaj Baby Cruyff, Mbappe, Mainoo, Cordoba, Fofana i tam parę jeszcze zawodników. No dobra, nikt nie mówi, że będzie łatwo, ale pierwszą rangę trzeba bić, proszę państwa. O nie, oj, to będzie bramka chyba niestety. Poprzeczka Alessandriniego. Wybijamy. Świetnie, Roberto. Okej, już ważne ostrzeżenie tutaj poszło.
Spalony? Tam musiał być spalony, panie sędzio! Nie było spalonego. Johan Cruyff, no takie coś wypadało, żeby strzelił, jednak 5 na 5 robi swoje. Cruyff spalony tam był. Znowu nie było? Co jest? Roberto, ale to będzie bramka przecież. Nie będzie, po co podawał? Co za głąb. O! Ale ma miejsce Pele. Nie możesz tego Kimpembe zablokować, ale to jeszcze jest Mainoo na bramce, kurde. No takie ładne podanie dostał. O nie, nie, no jakim prawem? To będzie bramka, prawda? Wojtek Szczęsny, ale to będzie De Ligt spalony, Jezus Maria. Dziękuję serdecznie. Dajmy jeszcze raz Diasza z ławeczki. Diaza, przepraszam, to jest Diaz zamiast Martinsa. Może w tym meczu się obudzi. Mam taką nadzieję. Diaz, to jest twoja akcja i wreszcie Luis Diaz. Asysta Kyliana Mbappé. Piękne wykończenie. Nie strzelił w środek, nie? To jest najważniejsze, że nie strzelił w środek. I mamy prowadzenie. Świetne, świetne uderzenie. Bardzo ładne podanie Mbappé. Wracamy, proszę państwa, wracamy. I znowu Luis Diaz. Uderzenie i to jest druga bramka Luisa Diaza. Wreszcie się uruchomił. Mówiłem, dałem... Uwierzyłem w niego. Uwierzyłem, że jeszcze jedna szansa na pewno wtedy się spisze. Jest! Piękne wykończenie Luisa Diaza. Znowu świetne podanie, ale no, jest w gazie. Ewidentnie chłopak jest w gazie, także trzeba na niego grać. Hat-trick w tej połowie do zrobienia jak najbardziej. O nie, o nie, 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 Carlos kontra Mbappé, trzeba tutaj uważać. Podanie to musi być bramka niestety, Johan Cruyff. No i wziął się znikąd, nie? To jest najgorsze, że ja w ogóle nie widziałem tego Cruyffa w polu karnym i chłop nagle wyrasta spod ziemi i 3-2. Ech, jedna bramka przewagi, to już troszkę gorzej. O nie, o cholera jasna, Alessandrini lewa noga. Wojtek Szczęsny. Tak, kto jak nie on? Będziesz robił schemacik, kolego, tak? Nie na mojej warcie, kolego. Nie na mojej warcie, nie! Wojtek Szczęsny, jakim on jest kozakiem, ja jestem naprawdę... Dobra, nie będziesz robił żadnych glitchów. Nie będziesz robił. Cordoba wygra główkę z Kimpembe. Nie wygra główki! Jezus Maria, co tu się dzieje? O nie, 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 to będzie bramka chyba niestety. Wojtek Szczęsny, ja cię kocham. Chciałem przypieczętować ten mecz hat-trickiem, nie ukrywam. Ale chyba gówno zrobienie przypieczętuję, bo Cruyff sam na sam, Wojtek Szczęsny. Wojtek Szczęsny! Jesteś najlepszym bramkarzem w tej grze. Zdecydowanie. O, to jest Kimpembe. Także moi kochani, ostatnia paczka na dzisiaj jest 8, 2 razy 8 1 dokładnie, już nigdy się nie przyzwyczaję do tej nazwy, ale mieliśmy dzisiaj walkout, mieliśmy dzisiaj headlinersa, więc myślę, że udany odcinek jak najbardziej. A na sam koniec trafmy, nie wiem co trafmy, brak ekranu na przykład, o, tutaj możemy, no, tak, również tak może być. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał i do zobaczenia właśnie jutro. Trzymajcie się, do usłyszenia, adios.